Niedawno nagrałem filmik, w którym rozmawiałem o śmiesznych polskich słowach i też takie śmieszne polskie powiedzenia. I chciałam nagrać drugą część, żeby się podzielić z Wami, a, które słowa i które powiedzenia ja uważam są śmieszne po polsku. I zacznę od, pier od pierwszego słowa. I to jest słowo WC. Większość Polaków to nie wiedzą, co to znaczy. Pamiętam, jak ja przyjechałam do Polski, nie wiem, 25 lat temu to byłam z, z wujkiem i z ciocią i oni powiedzieli, hej czy ktoś musi iść do WC? Powiedziałem, co? Co to jest WC? A oni ja tak, a to jest, to jest ubikacja i pokazali mi ten znak I tam pisało WC albo po angielsku WC. I ja tak co to jest WC? A oni ja tak, to jest ubikacja. A ja tak, okej, okay, ja wiem, że to jest ubikacja a co to znaczy? Nie, no to znaczy ubikacja, ale tak, ale czemu to jest W? Co to jest W? I co to jest C? I się okazało, że oni w ogóle nie wiedzieli, nie mieli pojęcia. I potem, przez ostatnie 4 lata, jak byłam w Polsce, to pytałem wszystkich, co to znaczy WC. I bym powiedział, że tak, może 10% osób wiedzieli, co to znaczy. I wreszcie musiałam sprawdzić na internecie, i się okazuje, że WC to jest skrót od Water Closet. I to jest takie słowo, że Myślę, że nikt nawet nie używa tego. W Stanach nigdy tego nie używaliśmy. W Anglii może to używali, ale chyba dawno, dawno temu. I to jest po prostu ciekawe, że ludzie żyją całe życie i nigdy nawet nie pomyślą, żeby zapytać hmm, co to znaczy W i co to znaczy C. Drugie słowo, które uważam, że jest śmieszne, że ok, może to nie jest słowo, to jest takie zdanie, to jak się mówi po polsku, żeby puścić bąka. To znaczy, żeby pierdnąć. I przez długi czas, to ja tak nigdy o tym nie myślałem, ale wreszcie pomyślałem i tak pomyślałam, poczekaj, bąk to jest tak jak taka duża pszczoła. Czekaj, puścić bąka? Czy to jest tak jak, że tak trzymasz tego bąka w ręku i, i tak. Pff, I tak zacząłem myśleć, czy, czy są inne określenia? Na przykład jakby ktoś tak pierdnął, ale tylko tak troszeczkę. I to nie było takie bardzo głośne. Co, to Czy wtedy się mówi, że on puścił bąka? Czy, czy można powiedzieć, że on, nie wiem, e, uwolnił pszczoły albo coś takiego? Albo co, jak on tak, wiesz, tak bardzo głośno pierdnął? I wtedy było co? Tak może wyszczelić kolibra? I następne słowo, które mnie śmieszy, to jest słowo halo. I to jest ciekawe dla mnie, że to jest tak, jak prawie jak. Hello po angielsku, tylko że to się całkiem inaczej używa. Wiesz, po angielsku hello, to jest tak, jak wiesz, jak widzisz kogoś, to mówisz tak e, hello, hello. Albo wiesz, po prostu to jest taki cześć, hello. Ale po polsku hello, to z tego co widzę, to tylko się używa w dwóch przypadkach. Po pierwsze, jak odbierasz telefon, hello, i drugi przypadek, który mnie trochę wkurza, jest, że jak ktoś jest z tobą wkurwiony, przez to, że ty ich nie słyszałeś i tak halo, tak praktycznie krzyczą na ciebie, na przykład jak tak czekasz przy kasie i, i wiesz, na przykład nie ma nikogo przed tobą i tak stoisz, tak myślisz sobie, <laughs> i ta pani tak zapraszam, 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 halo! Proszę pana! To to jest takie bardzo polskie, że tak halo i wtedy wiesz, że to jest coś złego, że wiesz, to nie jest tak jak hello, a tak hello. Wiesz, nie, to jest tak halo. Może zacznę tak odbierać telefon w taki sposób, tak. Halo! O, ja nie wiem. Ale, ale też mnie śmieszy, jak na przykład stasi ludzie odbierają telefon, że nie mówią halo. Ten tak mój dziadek zawsze odbiera telefon, tak. No, słucham. Czy wy mówicie słucham? To ja napisz w komentarzach, jak wy odbieracie telefon. Czy mówicie halo, czy mówicie słucham? To jest ciekawe, że, że halo to jest tak jak praktycznie tak jak hello. I na przykład. W domu, u mnie w domu, jak mieszkałam w Stanach, moja mama zawsze odbierała telefon i mówiła halo. Halo. I od razu to było takie dziwne, wiesz, bo jak ja byłem młody, szczególnie jak byłem nastolatkiem, nie chciałem, żeby nikt wiedział, że nie jestem ze Stanów. Nie chciałem, żeby ludzie wiedzieli, że byłem imigrantem. I oczywiście, wiesz, jak jesteś nastolatkiem, to się wstydzisz wszystkiego po prostu. I ja taki byłam właśnie. I moi znajomi ze szkoły, to oni nie mieli pojęcia, że byłem imigrantem. Wiesz, dla nich to byłam po prostu taki jak Cool American Dave. I wiesz, ja, ja nie chciałam, żeby oni wiedzieli, że w domu rozmawiam po polsku. Nie chciałem, żeby oni wiedzieli, że otwieram prezenty dzień przed Boże Narodzenie. I na pewno nie chciałem, żeby oni wiedzieli, że my jemy mięso w galarecie. Wiesz, kto to, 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 to w ogóle robi? Wiesz, ja chciałam, żeby to był taki sekret. O, speaking of punk, to wiesz, to był taki sekret. Nie chciałam, żeby oni w ogóle wiedzieli, że jestem imigrantem, że jestem Polakiem, bo myślałem, że będą się ze mnie śmiali, ale zawsze, zawsze się dowiedzieli, że jestem imigrantem, jak dzwonili do domu. Bo jak ja byłem młody, to ja nie miałem komórki, to było wiesz, dawno, dawno temu. To po prostu musieli do mnie dzwonić do domu. I jak dzwonili do domu, to oczywiście moja mama odebrała telefon. I wtedy od razu wiedzieli, że jestem imigrantem. Bo wiesz, w Stanach to jak ktoś, jak ktoś dzwoni i odbierałem telefon, to oni tak hello? Ale wiesz, moja mama odbierała i było tak halo oni tak, uh, wiesz, oni pewnie nawet nie wiedzieli, gdzie oni dzwonią, oni tak myśleli, czy, czy, to, jest, czy to jest poprawny numer? Ja pamiętam kiedyś uh, ktoś mi powiedział, że on myślał, że niechcąco zadzwonił do chińskiej restauracji, jak moja mama odebrała telefon, tak, gdzie ja w ogóle zadzwoniłem? I pod moim tak, uh, is, is David there? Moja mama tak, Dawid, ktoś do ciebie dzwoni! Wiesz, ja rzeczywiście musiałem tam przypiec i odebrałem telefon, ja tak, uh, hello? I oni tak, hej, cześć, kto to był? Ja tak, a to była moja mama. I oni tak, co? Po jakim języku ona mówiła? Ja tak, a wiesz, polski, to nie, wiesz, nic ważnego. Wiesz, zawsze się czułem tak jak taki tajny agent, jak, mieszka jak mieszkałem w Stanach, że wiesz, ludzie nie wiedzieli, że byłem z Polski, byłem tak jak James Bond, albo tylko może ten, tą, ta polska wersja, nie wiem, taki Jerzy Bondowski albo coś takiego. Ogólnie moja mama zawsze narzekała na Amerykanów, bo jak wiesz, w Polsce, przynajmniej ona była tak wychowana, jak dzwonisz gdzieś i ktoś mówi tak Halo, to jak dzwonisz, musisz powiedzieć tak. A dzień dobry, to mówi Zbyszek. Czy mogę poproszę porozmawiać z Grzeszkiem albo coś takiego? A w Stanach tak nie jest. W Stanach nie wiem, może tak nigdy nie było, ale moja mama zaś mówiła, że wiesz, ci Amerykanie to bez kultury. To wiesz, oni dzwonili i oni tak. Uh, is David there? Uh. Oni by się nigdy nie przedstawili. To to jest nienormalne w Stanach Oczywiście moja mama zawsze była zła I zawsze tak narzekała I kiedyś słyszałam taką historię od mojej siostry To było, ja uważam, bardzo śmieszne Że moja siostra poszła do szkoły I jej koleżanka powiedziała Hej, dzwoniłam uh, do ciebie do domu I twoja mama odebrała telefon Oczywiście tak, halo I ta dziewczyna powiedziała um, Yeah, hi, is Claudia there? I moja mama powiedziała Yes. I potem było cicho przez telefon przez 10 sekund, dopóki moja mama powiedziała And. I ta dziewczyna tak, oh, oh, uh, uh, okej, okay, uh, a czy mogę z nią porozmawiać? I moja mama powiedziała nie! Następnym razem ma się przedstawić! A to jest taka historia, którą nigdy nie zapomnę, bo myślę, że to można widzieć, jaka jest różnica między tymi kulturami i oczywiście jak to może być, jak wyjedziesz z jednego kraju i uważasz, że coś jest normalne, coś jest kulturalne, i potem się okazuje, że w innym kraju to jest w ogóle nieważne. Następne polskie słowo, które mnie śmieszy, i nawet nie wiem, czy to jest słowo, to jest. Myślę, że młodzi ludzie to mówią albo piszą, i to jest heheszki. Heheszki to jest tak jak. Nie wiem, musicie napisać w komentarzach, bo tak naprawdę to nie wiem dokładnie, co to jest heheszki, ale to jest tak jak ktoś jak się tak trochę śmieje, tak hehe. Wiesz, to jest heheszki. Ja nie wiem czemu heheszki, ale rozmawiałam z moją siostrą o tym właśnie i to nam przypomina takie amerykańskie jedzenie, które się nazywa hash browns. To heheszki, hash browns, tak trochę, trochę brzmi uh, tak jak hash browns. I hash browns są takie uh, takie amerykańskie. Placki ziemniaczane. W McDonaldzie, jak masz śniadanie, to właśnie oni mają te hash browns, ale myślę, że w Polsce mówi na to, na to placki ziemniaczane, ale placki ziemniaczane to są potato pancakes, ale to są hash browns. I nie wiem czemu, ale z moją siostrą to tak wymyśliliśmy taką głupią e, sytuację, że byśmy byli w restauracji w Polsce i ta kelnerka by przyszła i on tak, okej, okay, dzień dobry, co, co dla was dzisiaj? A i my tak, a, czy możemy zamówić te heheszki? I on tak. E, przepraszam C co? Tak te heheżki. czy mogę zamówić heheżki dwa razy I ona by była tak... A... Ja, ja ja nie wiem co to jest my, my tego nie mamy, ja tak ale ale ja chcę zamówić heheszki i on tak wreszcie tak ale proszę Pana my tego nie mamy naprawdę. Okej. Okay. No dobra to czy mogę porozmawiać z menedżerem? Nie wiem czemu to było takie śmieszne dla nas, takie głupoty gadamy czasami, ale zawsze jak słyszę heheszki, to właśnie mi się wydaje, że to jest jakieś jedzenie. Następne słowo, które jest śmieszne dla mnie, to jest słowo kok. Na przykład jak kobieta ma włosy i tak do góry i ma taki, takiego koka. Po angielsku jest takie słowo jak cock. Cock to naprawdę znaczy kogut. Ale większość czasu to nikt nie mówi o kogutach. Cock po angielsku, przynajmniej w Stanach, to znaczy... To jest tak jak... Prawie jak słowo fiut. To cock to jest tak jak, to nie jest ładne słowo, bo właśnie mówisz o penisie. Cock dla mnie brzmi jakby jakiś Polak po prostu chciał powiedzieć cock, ale, powie ale powiedział cock z akcentem, to mówią cock. I Wiesz, ja, ja, ja nie wiedziałam, jak ci czuć z tym. I moja babcia zawsze sobie tak robiła tego koka, i tak przychodziła i powiedziała, no co, mam ładnego koka, i ja tak, o, babcia, czy musimy o tym gadać? Czy ja nawet nie chcę o tym porozmawiać, okej? Okay? O twoim koku. Ugh. I potem później pomyślałam, że może tak pozwolę, żeby moje włosy tak wyrosły, żeby było takie bardzo długie i bym je pofarbował na czarno. I właśnie bym sobie zrobił takiego koka. I bym tak chodził do dziewczyn i tak hej dziewczyny, Podoba Wam się mój duży czarny kok. Też uważam, że jest śmieszne, że po polsku się mówi, żeby wymyć zęby albo umyć zęby. Wiesz, po angielsku to się mówi brush your teeth. To znaczy tak, jak wyszczotkować swoje zęby. I potem, zawsze jak słyszę, że ktoś ma wymyć zęby, tak myślę tak, co, czemu wymyć? Czemu nie wyszczotkować? Tak jak co? Jak oni wymyślili to słowo, to. Jeszcze nie mieli szczotek, tak sobie wyobrażam, że jakaś taka polska mama krzyczy na swoje dzieci a on tak szybko, Tomek, w tej chwili idź do ubikacji, żeby wymyć sobie zęby. I tak sobie wyobrażam, że on tak wiesz, ma taką, taką szmatę i tak musi ją tak moczyć w wodzie i tak i tak wymyć swoje zęby. To dzięki, że obejrzyliście dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach, które słowa wy uważacie są śmieszne albo w polskim, albo w angielskim języku. Oczywiście jak Wam się dzisiejszy odcinek podobał, to dajcie kciuka do góry i subskrybujcie. To ogólnie dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!